Rodacy, przyjaciele, w dzisiejszym nagraniu zwracam się do Was z pilnym wezwaniem. Kiedy dojdzie do wojny atomowej i zniszczenia Stanów Zjednoczonych, nie traćcie wiary w Boga, nie upadajcie na duchu. To wszystko musi się stać, aby wypełniły się pisma. Ja wiem, że zniszczenie Ameryki będzie oznaczało śmierć setek milionów ludzi na całym świecie, być może nawet i więcej. Będzie to niewyobrażalna katastrofa, która spadnie na cały świat, w tym także i na Polskę. Nasz kraj, z racji tego, że nasi pseudopolitycy przyspawali go do Ameryki, także poniesie tego konsekwencje. Także doświadczymy koszmaru wojny. W Polsce zapanuje chaos i totalny upadek systemu. Wielu z Was wydaje się, że zniszczenie Ameryki, że wojna atomowa będzie oznaczała upadek ludzkości, ale to nie jest prawda. W ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat na całym świecie przeprowadzono kil- kilka tysięcy prób atomowych różnej mocy, od kilkunastu kiloton do kilkudziesięciu megaton. Jak wszyscy doskonale widzimy, świat tak jaki był, taki jest, co nie zmienia faktu, że wojna atomowa będzie wielką tragedią dla ludzkości. Kiedy to wszystko się stanie, kiedy system upadnie, kiedy ludzie uzurpujący sobie władzę w Polsce i wysługujący się obcym mocarstwom rozbiegną się, ja, Maciej Modzelewski, z woli Boga Najwyższego, przejmę władzę w Polsce i zaprowadzę w naszym kraju porządek. Nasz naród, jak nigdy wcześniej w historii, będzie teraz potrzebował jedności. Skupcie się wokół mnie i wypełniajcie moje polecenia. Razem odbudujemy Polskę. Moim jednym z pierwszych zadań po przejęciu władzy w Polsce będzie przypomnienie Polakom, że to Polacy są gospodarzami we własnym kraju. Że Polacy nie potrzebują protekcji wielkich mocarstw, żeby prowadzić suwerenną politykę wewnętrzną i zagraniczną. Nasz kraj musi odzyskać suwerenność polityczną i gospodarczą. Polska na nowo musi zbudować prawidłowe relacje z naszymi sąsiadami. Dla Polski, dla naszego narodu nadchodzi dzień próby, dzień sądu, w którym Polacy uświadomią sobie, jak bardzo byli oszukiwani, jak wielką cenę przyjdzie nam za to wszystko zapłacić.